Kiedy ten młody Nowok wyłazi z tego brzucha?
W grudniu, ale patrząc po tym, co tam się dzieje, to wróżę mu świetlaną przyszłość piłkarską.
Na grudniu. Be... Dobry, panie Isku.
Witam.
I co? Od rana robota już w reja.
Kurwa, ja widzisz, jakie...
Już się bawicie, wycinanki biletów.
Proszę.
To młodzież nie powinna wam pomóc.
Nie słucham.
Powycinać.
Co?
Młodzież wam powinna pomóc, nie? Wycinać.
No, no nie ma młodzieży chyba, kurwa.
Nie ma młodzieży.
Ja jestem w tym młodzieży.
Najmłodszy. Okej.
Najmłodszy, kurwa.
I co, w taką pogoda przyjdzie trochę ludzi dzisiaj.
No, może już słabo będzie, będziemy widzieć, ale chyba przyjdzie coś, nie? Zawsze coś przyjdzie. Tak, będziemy widzieć, gdzie się potnąć coś, nie?
A jak dzisiaj ten mecz widzicie?
Kurwa, chyba wysoko wygrają.
No ja też tak czuję.
Nie?
No to żyja w kościach, że dzisiaj trzy punkty mamy.
Ty, ale kurwa tam powiedz, jak oni te kurwa, te chłopcy, nie? Zawsze w łeb, początek, nie? I, a potem kurwa gonią.
A potem remis. Albo wygrana, albo remis.
Ja, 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 ja.
No nie jest, taka jest piłka, no.
To, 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 to się wezna, to się wezna, bo to zbieram, weź.
Piłka się rządzi swoimi prawami. Co tam zbieracie?
Bilety. A masz bilety jakie?
Bilet? Nie mam. Auto, autobusowe mam.
A co masz? Kurwa, w autobusie jeździsz, ja?
Ja.
Autem.
Auto, auto.
No. Ty, słuchaj, no, ja będę miał bilety jakieś, sióstwa, mójstwa, to może mi przynieść, ja?
I do widzów powiemy, jakby ktoś miał jakieś, do widzów powiemy, jakby ktoś miał jakieś znaczki klubowe, to pan Józek zbiera.
Proszę. O, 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 o.
To możecie mu przynieść tu przed meczem.
Tak jest, tak jest, tak jest. Czekaj, to się muszę, to się muszę.
On takie zbiera. Co, jak tam, Janku? O, odpokutowałeś czerwona kartka.
Pogoda piękna. Cześć.
Pogoda piękna do grania. Odpokutowałeś co? Czerwona kartka.
No musiałem, ale zobaczymy, jaka forma.
Teraz już do gry.
Nie wiadomo po dwóch tygodniach.
No. Mhm.
<laughs>
To czyli remisów trzeba na trzy punkty, co?
No musimy dzisiaj, koniecznie.
A zdrówko jak u ciebie?
Kiedy jak nie... Tylko dobrze. Coś tam trenowałem, także wiesz. Powinno być dobrze.
Zalala widziałeś w ostatnim meczu?
Widziałem, no. Ale chyba wyszedł, kurczę. No, no, na tym, na tam grupie wyglądało to poważnie, ale już widzę, że uśmiechnięty.
No ale według regulaminu wędka, wędka to jest dwadzieścia pięć tysięcy, nie? Jak cię trener ściągnie. A on wszedł i go ściągnął, no.
Aha. <laughs> Trzeba zmienić regulamin.
No.
Panu.
Te, jak to jest, że te stare przyjeżdżają pierwsze, a te młode później?
Coś, coś poszło nie tak.
No, no bo za moich czasów było inaczej, nie?
W tym kierunku to wszystko idzie.
No. Trzeba zrobić porządek.
Trzeba to obrócić.
Pomaglować trochę.
Ja. Poustawiać. I wtedy jak zażery.
Znaczy wiadomo, no muszą przychodzić pierwsze, sprzęt, wszystko szykowane. Za moich czasów było inaczej, teraz jakoś tam.
No, oni tu już kurde od szóstej, od szóstej powinni siedzieć. Nawet tu z gospodarzem.
I prasować.
Z gospodarzem. <clears throat> Boisko rozgrabić, kurwa. A nie.
Jak zdrówko.
Fenomenalnie. Nic tylko grać i wygrywać. Gdzie?
Zawsze grać i wygrywać.
Los.
Laleczku, kaś to był te? Tyś na jakichś wakacjach był?
Jo, nie, a czemu?
Las Palmas.
Cię nie było, nie? Na ostatnim meczu.
Jo, byłem, wiesz, ja byłem w podziemiach, kolego, dzisiaj.
Podziemia, aha.
Ja dopiero teraz z podziemi wyjechał.
Aha.
No. Teraz idę do drugi, na drugą puchar, rozumiesz? No.
No.
<laughs> No.
No nic, bawcie się panowie.
Byle trzy punkty, nie?
Jasne.
Tu jakiś piłkarz przyjechał.
No. A potem, a potem zaś trzeba iść na mecz, nie?
I zaś do roboty.
Do Krakowa, na Krakowa dzisiaj, nie?
Jedziesz?
No jedziesz. Ty nie jedziesz?
Nie jada, no widzisz, ja mam robota tylko.
No. To mi się podobasz, no.
Chociaż jak wypoczęty.
Poczęcie, jasne.
Jak wakacje?
Bardzo dobrze minęło.
Widzę tak średnio opalony.
A średnio.
Nie było pogody tam.
Lepsze niż tutaj, wiesz ci powiem. Troszkę lepsze niż tutaj.
Gotowy dzisiaj na mecz.
Ja, ja tam biegał rano, wiesz, jak po plaży.
Ja się zapytałem siostry, czy jeśli biegał tam.
I no szkoda.
Ona mi wszystko powiedział, ojciec to samo wszystko powie. Coś ty tam lotał.
Dobrze. Nie gadają wszyscy.
Weź, nagraj go tak dobrze, kurczę, ty, żeby, no, ja, co, ja, co,
Ja go widzę, on go, ja go dobrze widzę. Po wakacjach
Ja.
ja,
wypoczęty synek to myślę, że dzisiaj trzy punkty.
Dzisiaj trzy bramy, a nie trzy punkty.
Trzy, trzy bramy też wiadomo.
ty, kurwa, ty, no.
Z tej strony, czy do krycia tam będziesz przy naszych rogach, to tak jesteś ustawiony, żeby o tym panowie pamiętać. Jeśli chodzi o jakieś krótkie założenia, panowie, to jeśli chodzi o defensywę, to ja bym chciał, żeby nas cechowała w tej defensywie i tu mam stricte na myśli tą czwórkę zawodników defensywnych, prostota.
Tymek, i co, wszystko gotowe?
Praktycznie wszystko gotowe. Czekam jeszcze na składy gości i możemy zaczynać pomału.
Gardło schłodzone na dzisiaj.
Jasne.
Coś czuję, że dzisiaj będziesz krzyczał kilka razy gol.
Też, też, taką, też taką nadzieję mam, że będę parę razy krzyczał gol Urania. Zobaczymy.
I co, jaki wynik dzisiaj obstawiasz?
Obstawiam takie skromne cztery zero do nas.
cztery zero. No oni ostatni są, nie?
<laughs> No.
W tabeli Warta.
No tak, bodajże jeden punkt mają w tabeli, my zajmujemy szóstą pozycję, więc powinno być łatwo i przyjemnie. Ale zobaczymy, różnie to było.
No, boisko zweryfikuje, jest dziewięćdziesiąt minut zagrania.
<laughs> Dokładnie. Pogoda dla chłopców też powinna być spoko do rozgrywania meczu. Nie za ciepło, nie za chłodno. Zobaczymy.
No, to powodzenia, obyś krzyczał jak najczęściej.
Dzięki wzajemnie, jadymy durś. <laughs>
Coś to. Na jutro gotowy.
Na jutro gotowy, prezes, jak?
Ja.
Dzisiaj ten mecz będzie wyglądał. O serii remisów przegranych może w końcu do trzy punkty.
No, mam nadzieję, że piłkarsko dali tak samo, ale przełoży się to wynik w końcu, nie? Bo naprawdę nie wyglądamy źle w tych meczach, a tych wyników nie ma, nie? I to trochę boli, ale dzisiaj mam nadzieję, że będzie dobrze.
Że będzie przełamanie.
W końcu. Ja, chłopcy są zmotywowani, każdy, każdy na to liczy, nie? Także myślę, że będzie okej.
A jutro my robota.
My to chyba, że nie wyzdrowieja. Bo coś mnie rozkłada już od tygodnia, także zobaczymy, co będzie, nie?
Czekamy na ta pierwsza bramka, prezes chyba. W tej B-klasie.
No to ostatnio nie chciało lyć, nie? Nie, nie, nie żerę, nie żerę mi tam. Ale w końcu to przyjdzie.
Będzie przełamanie jutro.
Nie mogę chcieć. Bo to.
O, co no, o. Jaki wynik dzisiaj obstawiamy?
Um, pięć do zera.
pięć do zera, aż tak dużo.
Ja chyba siedem do dwóch.
Ale dla Uranii oczywiście.
Ja chyba, ja chyba sto do zera.
sto do zera. Oby tyle było.
Jedziemy, jedziemy. Jedziemy, walczymy jeden za drugiego. Ja... Zobaczcie, mamy to dzisiaj.
Wystarczy, że będziemy grali to, co każdy ma, to my kurwa wjedziemy do tej bramki. A my czasami się sami wykluczamy, bo ktoś chce, te... mówimy cały czas, nie chciejmy dać zaraz od kurwa, od bramkarza kurwa sam na sam. Bo czasami jest warto przygotować ją i zagrać w drugie tempo.
Kiedy ten młody Nowok wyłazi z tego brzucha?
W grudniu, ale patrząc po tym, co tam się dzieje, to wróżę mu świetlaną przyszłość piłkarską.
Na grudniu. Będzie, ja, będzie z niego piłkarz.
Będzie na pewno.
A to chłopczyk, nie?
Ja. Ponoć Miłosz, więc wiesz. <laughs> A nie no, okaże, okaże się jeszcze, ale jest walka na razie.
A, no to elegancko, no mnie się to podoba. No to oby, oby, oby wygrało to imię.
<laughs> Zobaczymy. Nie? <laughs> Trzymasz kciuki?
Trzymaj kciuki mocno.
Dobra, to podpowiedz staremu, to <laughs> na pewno tak będzie.
Jan Wleciałowski, dziękujemy mu za grę, a w jego miejsce z numerem dwudziestym drugim Bartosz
Janek, co to się stało?
Nie wiem, walka. Trzy punkty.
Halusa.
Czas! Spokojnie! Jedziesz, Paweł, jedź! Druga, druga, druga!
Henio! Henio jest!
Bramka. Że się...
Ale też mogłeś do pustaka dać, bo trzech wyście szli, wiesz?
Kurwa, ja wypuszczę bramkę, ja się kopnął w kostkę.
Tyś to, tyś to korkami dziubnął, nie? Brawa.
Nie wierzę, kurwa, nie wierzę.
Ale co ci się powiedzieć, się są w nogi kopnął, ja?
Dawaj panie do środka!
Ja pierdolę. To trzeba do jakiegoś ortopedy dobrego już.
No Daro jest, nie?
Ale on jest...
Daro to wymasuje.
Nie, nie, on jest za często. On jest za... On jest za często, ja się boję, że mnie połamie. Kurwa, razem, razem, zawsze razem, kurwa.
Panowie, kurwa! Brawo! To wygramy!
Do domu.